Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Mater dziewięć dziewięć sześć, witam was w kolejnym odcinku z Borderlands The Pre-Sequel wraz z Maminem. <laughs> Co to było? Dobra, dawaj, idziemy do te, tego punktu, w którym przed, yy, skończyliśmy poprzedni od, odcinek. Odcinek, pamiętajcie, ludzie, się pisze przez T, oczywiście nie przez D.
To tak trochę źle poszedłeś.
Nie, właśnie dobrze poszedłem.
Źle poszedłeś. Źle! Ej! Roland!
Hey, landlubber. You look a little too much
O fuck!
Gdzie ty polazłeś?
like trouble. How about you leave now and the bosun won't
Ej, to się zaczyna ruszać!
Gdzie ty polazłeś?
tear you to pieces? What do you say?
Szalony!
Ha! Called it, didn't I?
No jak dobrze poszedłem.
Fine, what now?
Nie.
Glad you asked.
No zobacz!
The bridge has a manual override
Dobrze.
Źle.
nearby. I'm uploading its location to your Echo.
Znaczy dobrze, ale miałeś zacząć tam, gdzie skończyliśmy odcinek, a zacząłeś źle. O, co za Wilhelm.
Bosun.
Z tego Wilhelma. Ale powiem wam, że to taki plusik jest jeden grania w Borderlands The Pre-Sequel.
Listen, you and the kids should stay away. That was your one warning.
Jaki niby? Proszę mnie wyjaśnić.
Że się gra w Borderlands The Pre-Sequel. <laughs> To sobie taki plusik. Plusik.
Żal mi cię.
Żal mi Wilhelma, bo Wilhelm to... Dobra, nieważne.
<laughs> Każdy chciał, każdy wiedział, co chciałeś powiedzieć.
<laughs> Żal. Żal mi cię.
<laughs> Ja to po prostu wstawię napis taki tutaj, żeby każdy wiedział, o co chodzi.
Żal. No to nie.
No tu jest jakaś ta szybka, nie do rozdymka. Overbridge.
<laughs> Dobra, uwaga, otwieram most stałe.
O, dachl!
O!
Dachla!
Papa, otwieram.
U!
Otworzył się.
No i z Hyperion broni jest.
<gasps>
Co tam się dzieje?
O, roz, rozdupcył. Pa, widziałeś, odpadł.
Ale menda.
Odpadł mu kawałek.
That was our only bridge, too.
O lol, ej, ja myślałem, że to jest szyba, a to nie ma szyby.
I need you to dump the methane from the reservoirs into the lava.
No nie ma, brawo.
We'll create our own path by cooling it off.
<laughs>
This is gonna be ace!
<laughs>
No, wszędzie są skrzynki z dachla, a dachla broni nie ma.
Wear your eyeballs as earrings.
Co za bzdura.
Po prostu parodia.
Parodia Wilhelma, dobra. Idziemy. Ale mamy na dół zejść jakoś.
A nie, źle poszedłem.
No dobrze, dobrze poszedłeś, tylko trzeba na dół zejść.
Nie! Może, że nie, to nie. Co, co? Nie! Spadłem. No w sumie to dobrze spadłem.
<laughs>
<laughs>
Serio?
No. To jest zawód.
Jesteś w tym miejscu, w którym...
Tak, to jest zawód. Wow, nietoperze puściłem.
Ale śmieszne, ha ha ha.
Just a bump in the road is all. I do have another bright idea, though.
Bosun.
I think our definitions of bright might be diametrically opposed.
Co za bosun
Fuck.
The methane pumping station was shut down after the crackening.
jest? Zaraz go rozdupcymy.
Explains why there weren't no methane in the reservoirs. We need to reactivate the pumping station.
Ja go zaraz rozdupcę się, nie będę pierdzielić z nim.
That'll do the job. Uh, and by we, I mean you.
Jak wejdziesz teraz na górę?
Właśnie nie wiem.
Enter pumping station. No dobra.
Ten.
No bez falusa. Dolecę tam, czy nie?
Nie ma...
Jestem. Dobra. Co to było?
O, jestem tutaj.
Jaka Atena lecąca taka.
<laughs> Ten, no tak sobie jolo. Dobra, gdzie mamy iść? O Boże.
Łobotko.
Totalnie in, in, gdzie indziej.
Totalnie gdzie indziej. Totalnie gdzie Wilhelm.
Totalnie gdzie gramofon.
<laughs>
<laughs>
I co się śmiejesz? Nie śmiej się. Poważny bądź. O, Moonstone.
Gramofon zabawny jest. Gramofon, gram se w łapę.
Gram se w łapę, no nieźle. O, zaraz stuknie ten księżyc.
<laughs> Gramofonem.
Strzelił w nas.
What the hell? Jeszcze w lód wpadłem.
Ja nie wiem, czy te moje sainty to coś nawalają, czy one mi tylko życie odnawiają.
Nawalają.
One nie, nie widzę, żeby one nawalały.
Nawalają.
O, Moonstone, gdzie?
Mówię.
Lol. A, nawalają, bo mnie uratowały. A, dobra umiejętność.
Chciałem wejść do dziury, ale nie zmieściłem się. No crap. God damn it.
O, Moonstone. sześćdziesiąt siedem Moonstone'ów. Hehe, nie tylko sześćdziesiąt dziewięć, żarcik.
trzydzieści.
Hehe. Dobra.
No mówię, że wszystkie wydałeś.
Ale ja se zbieram szybko se.
Dupa.
Jak tam dotrzeć?
Not a surprise, then, but something for you to think about.
Trzeba zostać Małyszem. Małysz skacze! Ambonie!
Teraz Zimonaman. I Zimonaman słabszy jest. O, jak się wydupcyło. Ohohoho, miota nim jak szatan.
Ja to nie ma jak Wilhelm. Krab!
O, jakaś brońka wypadła może z dachla, a nie z Melibany. No nie ma broni z dachla, no co to jest? Co to jest w ogóle? Nie rozumiem tego.
Co to za czary?
O, resist.
Zostaw go! Dużo expa leci z nich. Co to wypadło? Moonstone.
O, Moonstone. Kolejny. sześćdziesiąt dziewięć, haha. Ale śmieszne. No. Dobra.
Muszę lepiej usiąść, bo mnie normalnie biec, że normalnie mnie coś przeskoczy zaraz. Żart.
Dobra, lecimy. To jest taki humor gimbusiarski. Bardzo. Lol, sześćdziesiąt dziewięć przypadek nie siądzie.
I've got a few tricks up my sleeve. Sleeves.
Eee.
Ło ty kurde betę. Ło ty kurde betę. Nagram sobie betę. A ty zginiesz. Coraz lepiej ci powiem, gra mi się w tego Borderlandsa.
No mi też. Ej, te lunatyki to są chyba takie psycho, tylko że kosmiczne, nie?
A te rifery? Na przykład.
A rifery to są... O.
<laughs> O, właśnie mi wyskoczył komunikat na tym, na monitorze, że zasilanie wyłączy się za pięć minut.
Czemu?
No bo ja mam takie coś, że po czterech godzinach mi się wyłącza sam, nie? Jak nie dotykam go pilotem swoim.
No, no to nieźle na no life już na tym kompie. Byś się wstydził.
<laughs>
Dobra, weź daj mi go załatwić.
Just paid that off!
No, nie mogę go trafić ryju.
Ło, idę, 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 idę.
No. Nawet tlenem. Tlenem lepiej. Dobra, sam się uratowałem.
<laughs> No właśnie widzę. Moje te sainty latają se. Dobra.
Trochę to nie zadziałało, że ten granat, który wrzuciłem, ale... Powiedzmy, że...
Zawsze coś. O!
I need you to turn on the flow of methane.
Co to było?
There should be an activation console somewhere there.
Teraz trzeba aktywować coś, chodź. Jak ty tam przeszedłeś na drugą stronę?
No tam jest wejście.
Z boku?
Tak, z boku.
Lol, trzynasty level ma, muszę sobie umiejętność dodać.
Ja zaraz dopiero będę miał.
Ziu!
Czekaj, ja go zabiję. Albo może i nie.
Nawalam cały czas w niego z szanuwy. Dawaj, teraz go zabijesz.
Czekaj, weź nie nawalaj, nie nawalaj. Twoje też go zabiją. Weź, weź, ratuj, ratuj, nie mam ammo, nie mam ammo. Lol, zabiłem go jednak.
Bez kitu.
<laughs>
O, zdachla broń! Wziąłem. A te moje sainty nawalają non stop. A fuck, byś mi pomógł, bo ja tu nie mam kogo zabić tak trochę.
No.
No i chyba zginę. Weź ratuj szybko! Szybko! Jest, normalnie.
Tak, się u mnie to się gra. Nie, żebym sugerował coś kimkolwiek z tutaj obecnych.
E, przepraszam bardzo, żebyś ty zaraz nie prosił mnie o... No, żebym cię postawił.
Co to jest?
Dobra, dodaję sobie umiejętność.
E, patrz, widziałeś, co zrobiłem?
Czekaj.
Wyrysowałem mu wąsiki i kapelusz.
Heh.
<laughs> Tak jest niego wąsiarz.
Lol. Pikle. <laughs> dwieście dolarów za niego, no nieźle. <laughs> No.
Serio?
Na pewno ktoś go wyda za dwieście dolarów. <laughs> Bardzo się opłaca. O, dobra. Pięknie. Już lecę do ciebie.
Ja sobie poradzę.
Lol. Widziałeś, tak przez chwilę cię radowa- ratowałem, ale tak mnie odrzuciło, że ten...
No.
What the fuck?
Zabij go.
Dobra. Idziemy stąd.
No zasuwamy dalej.
W sumie to jedna misja fabularna to jest na dwa odcinki dwudziestopięciominutowe, tak stwierdzam se.
<clears throat> Posuwamy się. No o, kibel.
<clears throat>
Dla Claptrapa, dlaczego?
A już mam trzy bronie z dachla, słyszysz?
No słyszę, ale ja nie... No, nie o, dobra, jest.
Dobra, idziemy.
Ja sobie dodam w tym czasie punkta.
Ja już se dodałem nawet, ci powiem. Se, w ogóle, co za język? Bez kitu.
Język. O, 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 mam następną umiejętność, do, mogę sobie dodać. Znaczy jeszcze nie, dopiero teraz. Jest to, uwaga, uwaga. Wow. <gasps> Fajnie, jak ktoś do mnie strzela do, ta, do tej tarczy, jak mam tarczę, nie?
No.
I ktoś do mnie strzela.
Pociski się odbijają.
Jolo. Nie, nie odbijają się, tylko absorbuje pociski, które są, wiesz, albo elektryczne, to takie, wiesz, e, no, które mają jakiś typ.
No.
W sensie, że ogniowe, albo elektryczne, albo jakieś tam.
O, z dachla skrzynka. Kolejne bronie z dachla. Dwie są.
Czekaj.
Weź, bo ja już mam pełny ekwipunek. To weź te dwie bronie z dachla.
To później je bierze i, i coś tam z nimi robi.
Dobra, to weź te dwie bronie z dachla.
Ej, ale jak ty tam wszedłeś? Bo ja nie wiem, jak ty tam wlazłeś w ogóle.
No ja tam skoczyłem tak. Patrz, chodź tu. Chodź tu wróg. Gdzie, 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 gdzie? W tył zwrot.
No idę w
Tutaj. I tu musisz skok wykonać. Hm. Dobry jesteś, nie powiem. Tu ma skoczyć, gdzie ja jestem. Widzisz mnie czy nie?
Dobra, wiem, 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 ale ja chcę najpierw na barierkę. Co by mi było łatwiej.
I teraz użyj tego. Dobrze. <laughs>
Gdzie?
Dobra, i chodź tutaj. Tutaj. I weź te dwie bronie z dachla, te pistoleciki co są. Żeby zbierać bronie z dachla.
Czekaj, co?
One są dobre. Ja mam.
A, to jedno to se lepsze jest od tej, od mojej.
No dobra, ale weź, bo to później wiesz, tam wymienimy w tym grinderze, czy tam jak to się nazywa. Dobra, musimy teraz wyjść na górę. Tutaj są też jakieś pojemniczki z czymś. O, pewnie z amunicją. Powiedziałem to potem, jak już zacząłem brać amunicję.
I know what you're up to, kid. Probably won't work if I fill your Vault Hunter with
<laughs>
Dobra.
bullets.
O, ale mam dobrą broń.
Gdzie?
No u siebie. W tej skrzynce była.
Widzisz, jak ładuje ci się życie, jak ja ten, jak jestem obok ciebie?
No. Ale to mi się też, nam się też ładuje dzięki tym. Dzięki tym...
No wiem, wiem, wiem.
Activate Pumping Station. Gdzie to jest? Tu jest.
Pompuj.
Pumping Station.
I'm loving it large, mate. Keep it up. Hmm, the flow ain't getting through. Get to the methane treatment plant and transfer it. Try to see what the deal is.
Ja go zamrożę. Patrz, teraz dawaj w niego, strzelaj w niego. Dobra.
O, granat jaki dobry.
Pokaż.
Już zjadłem go, znaczy wziąłem. No.
<laughs> Zjadł granat. Czekaj, bo potrzebuję dychać, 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 dychać. Dobra. I lecimy dalej. Dawaj, jolo. A pana zamrozimy.
Fuck you.
Dobra. Moonstone sobie podniesiemy jeszcze. Pyk. Dobra, jest. Lecimy. Pamiętajcie ludzie, że jak gracie w różne gry strzelankowe, to często przeładowywujcie ammo.
Suck on my best men, Vault Hunter. I promise you, that sounded better in your head.
Bo no po prostu łatwiej wam będzie grać. No.
<laughs> Taka porada.
<laughs> Nie, no bo ogólnie wiesz, jak masz na przykład dwa pociski broni i nie przeładujesz, to potem jak ktoś cię atakuje, to możesz mieć problem, nie? A jak przeładujesz, no to jest lepiej. <laughs> Taka porada. Obraził mnie, no. A ja też se ptaszka wyjmę. A nawet dwa. Uhuhu. Dobra. Ja!
Tatarata, masz dwa ptaszki. A ja mam tarczę i jednego. No nie, w sumie to nie mam. Jestem kobietą. Zapomniałem o tym.
<laughs> Ja mam, mam dwa.
<laughs>
<laughs> Ja to mam dobrze, co?
Nie chcę pożyczać od ciebie.
Czemu?
Nie chcę.
Ale wiesz, w końcu, w końcu jesteś Atena.
Po prostu nie skorzystam z tej propozycji.
Ja jestem Wilhelm. To może jednak?
Nie. Nie. Tak nie działa.
Lovely bubbly.
No i wszedłem w lód.
Now, you ain't afraid of heights, are you?
<laughs> Lód.
No. Try looking up top for the
<laughs> Not.
Round two. You asked for it. Ha! After that last lot of losers, you better send someone a bit harder. Good point. Honey Bunches, send our meanest, grisliest men to grind a Vault Hunter to meaty dust. Was already on it, my love.
Lol.
Close your mouth. Soz, got a bit carried away.
Ej, lol, zbugowałem. Co ja odwaliłem?
Co z, że zbugował znowu?
Mam tarczę wszczepioną w broń jakby.
<laughs> Pokaż.
No lol, tak. To się zbugowało, chodź tu. Patrz, widzisz? Jak to?
LOL. Widzę to właśnie. Poczekaj, pokaż to bliżej.
Już naprawiłem to, w sensie, że włączyłem umiejętność. No, już mi się naprawiło.
No to dobrze.
Ja tak sobie ją otworzyłem ekwipunek.
<laughs> No nieźle.
Musiałem broń zmienić, bo ammo się skończyło. Zauważyłeś, że jak nie ma grawitacji, to jest taki przytłumiony dźwięk, a jak jest grawitacja, to jest taki dobry.
No wiem, to zauważyłem to. Lol, zepchał mnie. Dasz radę czy nie?
<laughs> Usłyszałem rozepchał mnie, żal.
Co?
Nic.
Co, że się słyszał?
Rozepchał mnie.
<laughs> Żal mi cię. Ej, byś mnie uratował, bo ja tak trochę nie dam rady.
What am I paid you for? Punish the Vault Hunter!
O, w końcu da się chodzić, jak, jak się kogoś rewivuje. Można chodzić wtedy, wiesz? Tak trochę się przesuwać.
No tak trochę się przesuwać, ale nie za daleko.
No tak, ale w dwójce nie można było wcale.
Można było, no co ty?
Nie, nie można było, się rozłączało od razu.
Nie, jak się przeładowywała ammo, to się nie ten. To w jedynce nie można było.
A ciekawe, czy można strzelać.
Nie, nie można, bo ja sprawdzałem już. Czekaj, ja go zamrożę. A nie, fuck, nie udało mi się. O, teraz, dawaj, nawalaj w niego.
A nie mam ammo.
No to ja już go rozwalę.
O fuck, nie, do niczego nie mam ammo.
A mamy jeszcze walkę pewnie z bossem.
Musisz mnie odrodzić.
Ups.
O fuck, bo ja nie mam wcale, że... Mm.
Fuck, czekaj. Nawet nie miałem tlenu.
Mogłeś tlenem, bo tutaj jest od razu tlen.
Znaczy miałem, były.
Żal.
Już mam dwanaście pocisków tylko do tego, do miniguna.
Mam dwanaście pocisków do tego. I dwadzieścia cztery do tego.
A skończyło mi się? LOL! Musisz mnie uratować, bo niestety nie dam sobie rady chyba. A nie, dobra. Ja bym sobie nie dam rady, no ludzie, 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 spokojnie, dobra. Bierzemy to.
O, znalazłem skrzynkę.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Z dachla.
Uuu. Poczekaj, a są bronie z dachla?
Czekaj.
To weź jakoś, to będziemy mieli już te.
Tarcze są.
No to weź, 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 weź. Bo to się też liczy.
Ale nie, nie z dachla. Tylko skrzynka była z dachla.
Zasadziłem mu szpilę twardo.
Wziąłem jedną tarczę sobie.
Jaką?
Jakoś dwieście miała.
trzysta pięćdziesiąt tu jest też, więc nie mogła mieć dwieście.
Wiem, ale ona redukuje.
Życie.
Redukuje życie, no.
No to nieźle. Gdzie ty jesteś, Lol? Jak ty tam wlazłeś?
Nie wiem, ale ja nie mam życia.
No nie masz życia bardzo.
Nie mam życia.
Jak ty tam wlazłeś?
Ja jestem tutaj, na przy tej skrzynce cały czas.
Lol? <laughs> Wiksuje mi się, wiksują mi się oczy. Chodź, bo trzeba wejść tam wyżej jakoś.
Nie, bo ja tam byłem, <laughs> tylko że zleciałem z powrotem.
Jak wejść tam na górę?
No fuck, nie mam tlenu.
No bite me. O, skrzynka z dachla kolejna.
O, Moonstone.
I co więcej, jest gówniana. Dobra. Dobra, weź, gdzie trzeba się dostać? Proszę mi powiedz.
Nie wiem, ale tu jest tyle tych przerzutników. Coś czuję, że tutaj trzeba...
W ogóle zauważyłeś, jakie drogie, drogie jest ammo do lasera, czy nie?
Nie. A drogie jest?
Strasznie drogie jest. No, najdroższe jest.
Dobra, przekręcam zawór.
Dobrze. Dump. Dump.
O, kręci się to.
Dobra, dawaj, lecimy.
<gasps> O no, spadam!
A ja odleciałem w ogóle gdzieś.
Pomóż. Pomóż.
Idę, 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 idę.
Jestem w tlenie.
Czekaj.
That's marvellous.
Tlenem.
Now, get back to the bridge and turn on the main flow.
No, poczekaj.
My best men will gladly meet There, Vault Hunter, to boil you in the juices of their skill.
Dobre to było.
You're creepy, mister. I thought the last ones we killed were your best men. No, we've got more. Oh, right.
Ej, ty jesteś w ogóle czy nie? Aha, on uciekł. Uciekł. Słuchajcie, ludzie, zastopuję nagrywanie. Tylko może najpierw pozbędziemy się tych typów, którzy nie są dla nas za bardzo mili. W sumie to możemy bez niego sobie otworzyć tam, co mamy zrobić. Więc może udajmy się tam. Bez zbędnego gadania. A, zepsułem. Nie oszukujmy się. Może tutaj uda się jakoś. Dobra.
Ej, weź zrób pauzę na chwilę.
Ale, bo weź, nawalają nas nieźle.
Ale na chwilę.
Na chwilę, to znaczy na ile?
Na chwilę, <laughs> na pięć sekund.
<laughs> Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pauza. E, słuchajcie ludzie, jednak postanowiliśmy z tego tytułu, że odcinek trwa ponad już dwadzieścia minut. Zakończymy go sobie i wrócimy e, już e, do tej misji w następnym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!